Dobry wieczór. Bardzo dziękuję, że przyjęliście Państwo zaproszenie na ten wyjątkowy, wyjątkowy wernisaż. Rozpoczynamy dzisiaj niesamowitą, niesamowitą wystawę. Bardzo się cieszymy, że tacy znakomici artyści chcą, chcą tutaj się pokazywać. To przypada mi zawsze rola, rola bardzo trudna, żeby przedstawiać artystę. I, i powiem Państwu, że tak się zastanawiam, co ja mam powiedzieć dzisiaj o artyście, który jest znany. Myślę, że tutaj nie ma przypadkowych, przypadkowych osób i myślę, że wszyscy znacie Piotra Gonzagę.
Witam Państwa serdecznie. Chcę przywitać Państwa serdecznie na tej nietuzinkowej wystawie. Co ja widzę w dzisiejszym świecie, że brakuje kultury, ale mówię tutaj o prawdziwej kulturze. E, ale dzięki takim miejscom jak to, artysta i moi przyjaciele artyści, chce nam się żyć, e, chce nam się produkować sztukę dla e, takich miejsc. Przygotowałem dla Państwa spacer artystyczny po tej galerii. Jest to wystawa, którą nazwałem, oczywiście, bo jestem minimalistą, minimalizm, ale w czym jest jej siła? Jest, siła jest jej w redukcji, bo jak się mówi pospolicie, że im mniej, tym więcej. Ja pozostawiam miejsce y, ludziom do oddechu, do, do życia i ja dziękuję Bogu i wszystkim moim przyjaciołom, że mogę tak tworzyć. Artysta pracuje bez limitu i y, uważam, że dzięki Wam jest to wszystko, bo samemu nie dałbym rady, ale dzięki Wam jest to wszystko. Sztuka nie może istnieć bez biznesu, a biznes bez kultury. Dzięki kulturze stajemy się bardziej delikatni, mamy o czym rozmawiać i dzięki temu tworzymy elity. Pierwszy raz połączyłem sztukę realną z N F T. Jak napisałem ostatnio w lutym, że zaczynam moją nową jakby kartę życia i ta karta się otwiera razem tutaj z, z Mo Galerii i yy, no enjoy, tak? Wszystkiego najlepszego w, w, w zwiedzaniu tej sztuki. Dziękuję bardzo.